Sekwencje otwierające seriale, czyli wstawki, które każdy przewija tak szybko, jak tylko może. No dobra, nie każdy, chociaż opcja przewinięcia intra to jeden z największych atutów serwisów V O D. Ale jako że mamy tutaj materiał o najfajniejszych otwarciach seriali, to może nie zaczynajmy tej opowieści od opcji ich przewijania, no bo zrobiło nam się troszkę dziwnie, prawda? Twórcy bardzo często przykładają ogromną wagę do sekwencji rozpoczynających ich produkcję, traktując je troszkę jak okładkę książki. Oczywiście wszyscy znamy przysłowie, aby nie oceniać książki po okładce, ale jednak atrakcyjna okładka może nas zachęcić do tego, aby takim dziełem się zainteresować. Dlatego dzisiaj chciałem zaprosić Was na wędrówkę przez otwarcia seriali, które zrobiły na mnie duże wrażenie. Zacznijmy od jednej z moich ulubionych sekwencji, czyli wprowadzenia do pierwszego sezonu Detektywa. Jest to absolutnie przepiękne intro, które z wdziękiem łączy warstwę artystyczną z powolnym rytmem wspaniałego utworu. To równocześnie sekwencja, która rozpoczęła modę na łączenie wyciętych fragmentów kadrów z konturami zarysowanymi przez sylwetki aktorów. Twórcy wręcz perfekcyjnie dopasowali ujęcia z planu filmowego z formami tworzonymi przez przenikające się linie budowane kształtem postaci. Całość jest delikatna, subtelna i niezwykle klimatyczna, świetnie akcentująca atmosferę serialu. Cudo! Amerykańscy Bogowie to serial, którego premiera odbyła się u nas bez większego rozgłosu i raczej nie zyskał zbyt dużej liczby fanów. Jednak jego sekwencja wprowadzająca idealnie uchwyciła nastrój świata przedstawionego. Pierwszy raz zobaczyłem tę animację niedługo po przeczytaniu książki, na podstawie której powstał serial, i uważam, że twórcom idealnie udało się oddać jej dziwny charakter, będący połączeniem magii, technologii i kolorowego kiczu. Niestety nie mogę już tego samego powiedzieć o samym serialu, no ale tutaj opowiadamy tylko o wstawkach wprowadzających. A ta prezentuje się świetnie nie tylko od strony wizualnej, ale też wiernego odzwierciedlenia atmosfery świata. Jeśli już mowa o wiernym odzwierciedleniu atmosfery, to nie mogło tutaj zabraknąć Westworld. Sekwencja wprowadzająca oparta została na zestawie scen przedstawiających powstawanie jednego z robotów występujących w serialu. Jednak to, jak zostały te ujęcia oświetlone, jak zaakcentowano najdrobniejsze detale, subtelne ruchy, które pięknie zgrywają się z brzmieniem pianina tak istotnego dla fabuły, to wszystko zasługuje na uznanie. Do tego udało się twórcom przemycić kilka ujęć z wykorzystywaną w detektywie techniką przeplatania ze sobą różnych kadrów. Świetna rzecz.
Absolutnie uwielbiam to, jak za temat oświetlenia zabrali się twórcy serialu Godless, w polskiej wersji Bezbożnicy. Cała sekwencja przywodzi na myśl zestaw ujęć na pieczołowicie przygotowane miniatury, nad którymi przenosi się ostre źródła światła. To ruchome oświetlenie powoduje, że po wszystkich rekwizytach pływają wyraźne cienie, świetnie akcentując kształty oraz wydobywając taką kompozycyjną przestrzenność, dodając trójwymiarowości. Ta dziwna rzeczywistość budowana jest nawet bardziej przez światłocień niż samą konstrukcję lokacji i przedmiotów. Mamy tutaj piękny, miniaturowy świat pomalowany światłem. Okej, zróbmy sobie może krótką przerwę od abstrakcyjnych sekwencji. Łatwo zauważyć, że większość wstawek wprowadzających do seriali jest oparta na komputerowych animacjach lub ujęciach, które są mocno udziwnione. Na szczęście zdarzają się wyjątki od tej reguły. Gdyby ktoś mi powiedział, żeby zrealizować sekwencję otwierającą opartą na mieszaninie ujęć archiwalnych i współczesnych, dodatkowo z różnymi proporcjami ekranu i różnymi filtrami wizualnymi, to raczej bym stwierdził, że to montażowo nie ma prawa się skleić. I zapewne właśnie dlatego jestem tutaj, robiąc filmiki na YouTube'a, a inni tworzą takie seriale jak Sukcesja. Całe wprowadzenie oparte jest na kontraście dwóch różnych stylów wizualnych: spokojnych, precyzyjnie skomponowanych ujęć współczesnych oraz chaotycznych, prowadzonych z ręki kadrów archiwalnych, które dodatkowo solidnie okraszono filtrami przypominającymi stary negatyw filmowy. Te kadry archiwalne w zestawieniu z ujęciami na zatłoczoną metropolię wydają się wręcz niedbałe, przypadkowe, takie, wiecie, jak z kamerki na kasety, którą spontanicznie łapało się rodzinne wspomnienia z wakacji. W montażu te dwie kreacje udało się świetnie połączyć. Całość jest dynamiczna, mocna i efektowna. Kolejna świetna sekwencja, która jest osadzona w normalnej rzeczywistości, to wprowadzenie do serialu Dexter. Tutaj twórcy zdecydowali się zbudować gęstą atmosferę na granicy klaustrofobii, wykorzystując długie montażowe sklejki oparte na bardzo mocnych zbliżeniach. Świetnie współgrają z nimi wzmocnione dźwięki każdej z wykonywanych czynności oraz rwany, szarpany i drażniący montaż. Dokładnie zaplanowano również rytm każdego cięcia. Te gwałtowne, agresywne łączenia poszczególnych ujęć kończą się spokojnym, wyczekanym półzbliżeniem na twarz głównego bohatera. Ta krótka sekwencja została świetnie zbudowana i zadziałało tutaj absolutnie wszystko. Ostatnie wprowadzenie, które korzysta z ujęć zrealizowanych na planie zdjęciowym, to sekwencja z serialu Doom Patrol. Oczywiście całość została solidnie wymieszana z generowanymi komputerowo obrazami, ale niech im będzie. Co zwróciło moją uwagę, to bardzo ciekawa, mocno zdesaturowana paleta barw, która balansuje między całkowitą szarością, pastelowym brązem, wkradającą się miejscami zielenią i żółtym oświetleniem. Ujęcia są bardzo klimatyczne, spokojnie prowadzone, dają nam czas, żeby nimi nacieszyć oko. Po prostu solidnie zrealizowane wprowadzenie. Na deser zostawiłem dwie sekwencje z seriali fantasy. Jedna z nich należy zdecydowanie do tych bardziej popularnych, ale zacząć chciałbym od tej, która zrobiła na mnie mimo wszystko większe wrażenie, czyli wprowadzenie do mrocznych materii. Osią całej sekwencji jest ciągły ruch kamery do tyłu. W kadrze przez cały czas płynnie ujawniane są kolejne elementy scenografii, wędrujemy przez różne rzeczywistości, od mikroświatów do szerokich plenerów. Kolejne sceny zostały ze sobą świetnie połączone, a wisienką na torcie jest rozwarstwienie się świata niczym z incepcji. Poszczególne płaszczyzny łączą się i przeradzają w napisy tytułowe. Wszystko jest zaprezentowane z gracją i ze smakiem. Jednym płynnym ruchem kamery przedstawiono całą paletę klimatycznych scenografii. Ostatnie intro na mojej liście to oczywiście słynna Gra o Tron. Ekipie udało się zbudować prawdziwie interaktywną, fantastyczną makietę pełną ruchomych elementów, kręcących się zębatek, powstających z ziemi twierdz i zamków. Przypomina to troszkę ruchomą, magiczną grę planszową, która cały czas się zmienia i modyfikuje, lub mapę świata z książki fantasy, która żyje własnym życiem. Tak prezentuje się moja lista otwierających sekwencji. Piszcie w komentarzach, jakie są wasze ulubione wprowadzenia do seriali. I od razu chciałbym powstrzymać wszelkie głosy w stylu hej, dlaczego nie ma tutaj X X lub Y Y? Tak jak jestem przekonany, że sekwencja z X X lub z Y Y jest świetna, tak trzeba mieć na uwadze, że nie da się przedstawić jedynej, słusznej i w pełni obiektywnej listy. Wiadomo, że każdy będzie miał własnych kandydatów. Dlatego tym bardziej zachęcam was do dzielenia się w komentarzach waszymi propozycjami, tak żeby stworzyła nam się fajna baza różnych ciekawych sekwencji, którą każdy z nas będzie mógł sobie przejrzeć i może odkryć coś nowego.
From the dusty mesa, her looming shadow grows.